Cześć, z tej strony Chris, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z, e, na kanale. Chciałem powiedzieć Train Sim World trzy, no bo e, w sumie faktycznie jesteśmy w Train Sim World trzy, ale nie jest to jakaś kontynuacja, ponieważ bardzo długo tutaj nie nagrywałem nic, więc jakby e, zaczynamy tutaj od nowa zaglądać do T S W trzy. Dzisiaj taki odcinek, powiedziałbym, e, troszeczkę taki, e, w którym chciałbym zobaczyć, jak ta gra w tym momencie się prezentuje, czy jeszcze jestem w stanie tutaj w ogóle coś z niej wyciągnąć, ponieważ jednak choć sama gra w sobie od roku się nie zmieniła i tak, tak samo jak mój sprzęt, to jednak uważam, że być może już przeładowany laptop, na którym gram, mający coraz więcej obciążeń różnych aplikacji i tak dalej, i tak dalej. Ja się na tym za dobrze nie znam. Być może już nie będzie w stanie pociągnąć, a przynajmniej spowoduje, że Train Sim World trzy będzie wyglądało dosyć słabo, więc chciałbym zobaczyć i tutaj przejechać sobie maszynką, którą bardzo lubiłem w Train Sim World dwa, a mianowicie był to Flircik. Zaraz go sobie tutaj znajdziemy. Ja go już tutaj sobie przygotowałem, to znaczy wcześniej przetestowałem, czy w ogóle będę mógł w tym momencie grę odpalić. No i wszystko się udało, więc postanowiłem, że już z wami zrobimy sobie cały przejazd tutaj Lucerna Sursee. Myślę, że nie będę wybierał tutaj jakiejś ostrej pogody, ponieważ pogoda też obciąża mocno komputer, więc na razie zostawię sobie tutaj z lekkim tylko deszczykiem. Niech, niech trochę popada. Weźmiemy sobie może sierpień. O, i lekki deszczyk to w sumie byłoby podobnie jak obecnie mamy sytuację za oknem, przynajmniej je, tak jak jest u mnie. I weźmiemy sobie ten dziewiętnasta czternaście. O, tutaj ogólnie mam tylko jeden przejazd zrobiony i tak jak odłożyłem grę, przez długi czas miałem w ogóle odinstalowaną, więc jakby powiedzmy, że praktycznie zaczynam od zera, chociaż nie do końca, bo większość rzeczy, które robiło się w Train Sim World trzy, pamiętam, sterowanie też przynajmniej osiemdziesiąt procent mam jeszcze w głowie. Ok, E, gra mi się załadowała, co wcześniej nie było takim, o, taką oczywistością. Chodzi mi, że dzisiaj próbowałem sobie odpalić jakieś scenariusze i chyba ze trzy razy mi się skraszowała. Nie wiem, czy to wynika z tego, że dopiero zainstalowałem sobie niedawno na nowo T S W trzy, czy z jakiegoś innego powodu. Pokażę Wam jeszcze na laptopie. Ja mam, e, Asusa R O G Strixa z G T X-em tysiąc sześćset pięćdziesiąt, trzydzieści dwa gigabajty ramu i tam jakiś procesor pewnie stary, więc, e, nie jest to jakiś super mocny sprzęt. Dzisiaj jak macie R T X-y i tak dalej, to możecie sobie poszaleć, e, ch-, co nie znaczy, że T S W trzy nie będzie przycinać, ale to już są mm, kwestie, które, mm, no tutaj na razie nie, nie poruszajmy. I zobaczcie, mam tutaj, e, ustawioną jakość grafiki na średnią. W ustawieniach zaawansowanych, e, większość rzeczy mam, e, na ultra, skalowanie na sto dwadzieścia sześć, e, tutaj już, e, więcej nie będę szalał, bo i tak, e, jestem, mm, tutaj w większej liczbie procentowej niż do tej pory stosowałem. E, No i okazuje się, że mam te, no w tym momencie miałem około czterdziestu klatek, ale dam radę jechać z trzydziestoma i powiem Wam szczerze, że e, co mnie bardzo zdziwiło, to to, że sobie tutaj kręcę kamerą i nic mi się nie przycina, więc, e, jak gdyby tutaj, e, wydarzyła się jakaś pozytywna rzecz. E, nie wiem, czy po prostu optymalizacja była poprawiana, czy, e, też gdzieś moje zabiegi, e, które, e, tutaj zastosowałem w ustawieniach, e, karty Nvidii i tak dalej, i tak dalej, spowodowały, że wpłynęło to, o, na to, że przynajmniej w kabinie mogę się poruszać, e, dosyć płynnie, co mnie bardzo cieszy. No ale dobrze, spróbujmy sobie, e, tutaj zrobić ten przejazd, mm, przygotować maszynkę. Ja sobie muszę pewne rzeczy tu poprzypominać, ale też pamiętam niektóre skróty. Ym, Teraz tak, tutaj bym musiał sobie ustawić na dwadzieścia. Czy mi się tak uda? Uda mi się na dwadzieścia. E, zwolnić hamulec, ponieważ, e, te ustawienia tutaj, e, robię sobie po to, żeby, a przyjmijmy pasażerów, po to, żeby, e, załączyć system, e, E T C S, e, level pierwszy. Ok. Ja trochę głos przyciszyłem, nie wiem, czy będziecie dobrze słyszeli tutaj na filmie wszystkie dźwięki, ale po prostu, mm, tutaj praca maszyny jest tak głośna, że, e, doszedłem do wniosku, że będzie mnie zagłuszać. Ja mam dosyć słabe słuchawki, więc, e, też może to być spowodowane, że, e, dosyć słabo słyszę, a wy na, e, swoich już, e, prawdopodobnie powinniście, e, tutaj te dźwięki dobrze słyszeć. Ok, mamy wszystko odpalone. Tylko jeszcze, czy mamy światełka? Światełka mamy.
Wszystko mamy. No dobra, to zróbmy sobie ten taki, powiedzmy, dziewiczy e, rejs tutaj e, flircikiem. Ech, moment, czy ja wszystko tutaj ustawiłem jak trzeba? Aha, dobrze, bo no musiałem zwolnić hamulec dynamiczny, bo o nim właśnie zapomniałem. Bo tutaj głównie e, hamulcem elektrodynamicznym e, sobie hamujemy. Tego co <laughs> pamiętam jeszcze taką nazwę. E, tu możemy jechać z prędkością na razie czterdzieści chyba, bo e, nie pamiętam dokładnie, jakie to było ograniczenie, bo tutaj jeszcze nam system E T C S się nie załączył, więc nie możemy też chyba jakiejś prędkości przekroczyć, więc dobra, załączymy sobie wycieraczki. No i jedziemy, jedziemy. Toczymy się do przodu. Tu gdzieś niedaleko pamiętam, że jest ten czujnik, który załączy nam system i dzięki któremu będziemy już tutaj monitorowani, a zarazem będziemy mieli pokazaną prędkość, z jaką mamy jechać, co jest bardzo fajne. Można powiedzieć, że jest to o wiele lepszy system niż L Z B w I C kach i bardzo tutaj jak gdyby dający duży komfort. Nie wiem, czy to, to nie tutaj chyba. Tak, tu już mamy e, mm, możliwość e, śmigania sobie osiemdziesiątką. Ja nie wiem nawet, czy już kiedyś ten scenariusz tutaj nie robiłem na kanale, ale powiem wam szczerze, że e, zatęskniłem za tą maszynką, no i postanowiłem, że właśnie nią sobie dzisiaj pojadę jako taki pierwszy, e, pierwszy odcinek e, z nowej serii T S W trzy. Później myślę, że to sobie wszystko usystematyzuję i e, zastanowię się, w jaki sposób tutaj wam pokazywać kolejne trasy, maszyny, bo na pewno wielu z was nie wszystko jeszcze widziało, niektórzy mo- może zaczynają. Inna kwestia, że pojawiło się masa D L C, które ja tutaj nie posiadam, bo powiem wam szczerze, że do momentu, w którym jeszcze, jak wcześniej prowadziłem kanał, miałem wszystkie D L C. Ja już nie pamiętam, ile ja dokładnie wy-, wydałem pieniędzy na to wszystko, ale T S W dwa, T S W trzy to była dla mnie najdroższa gra, jaką kiedykolwiek kupiłem, bo zliczając te wszystkie D L C, no niektóre kupowałem na, na promocji, nie da się ukryć, nie będę kłamał, ale bardzo dużo kupowałem od razu na premierę, co powodowało, że no, budżet się zmniejszał i z portfela wy-, wypływały pieniążki. Potem już mocno zawiodłem się na T S W i, i doszedłem do wniosku, że ogólnie mm, nie mam ochoty na tamten moment w ogóle odpalać tego tytułu, no, z wielu powodów i na pewno je, jednym z powodów je, e, było zawsze to, że gra się masakrycznie przycinała. Jak to kiedyś ktoś napisał, że jest to po prostu y, festiwal lagów, jeśli chodzi o T S W trzy. W tym momencie nawet powiem wam, że nie jest źle, jak, e, e, jak to, jak u mnie na sprzęcie, bo wiem, że na R T X-ach, e, dobrych procesorach to tylko są te momenty przycinek, reszta jest płynna. Jak widzicie, ja mam tutaj, znaczy nie widzicie, że ile mam klatek, ale jak widzicie, jak gra chodzi przy trzydziestu około klatkach, jest w miarę płynna, więc jak gdyby jestem w stanie w tym momencie w ten tytuł sobie pograć. Okej, dobra, chyba nie uda mi się zatrzymać na stacji. A może mi się uda? Dobra, dobrze, że spojrzałem, dobrze, że mam tutaj e, informację w lewym e, górnym rogu, że dojeżdżamy do stacji, bo ja tutaj już dawno, dawno, dawno nie jeździłem i naprawdę e, te wszystkie kwestie dla mnie są może nie tyle co nowością, co e, mogą stanowić pewne problemy. No wiadomo, że nawet jeżeli się nie jeździło rowerem dziesięć dwadzieścia lat, no to pomimo tego, że tego się nie zapomina, o kurczę, coś mi głos siada, <clears throat> wybaczcie, pomimo tego, że się tego nie zapomina, to jednak siadając na ten rower gdzieś tam lekko można się zachwiać, gdzieś tam lekko można się poczuć niepewnie, bo to jednak już długi czas minął. No i tak samo tutaj, po, po tym dłuższym czasie po prostu pewne rzeczy się zapomina, szczególnie jeśli chodzi o na przykład skróty klawiszowe i tego typu rzeczy, lub po prostu to, jak się maszyna zachowuje. No tu akurat jeszcze udało mi się to ogarnąć. Ok, jesteśmy na miejscu, odblokujemy drzwi, zobaczymy, jak tutaj pasażerowie wsiadają. Ja powiem szczerze, ja powiem szczerze, ta maszyna tutaj w T S W trzy czy w T S W dwa, bo ona chyba jeszcze w T S W dwa była, jest jedną z najpiękniejszych maszynek, jakie tutaj się pojawiły w tej grze i uważam, że powinni jej poświęcić więcej miejsca, gdzieś wrzucić na jeszcze trasy, w których mogłaby ona tutaj się jak gdyby idealnie zaprezentować.
No ale jest jak jest i mamy tutaj dosyć krótką trasę. Ja nawet teraz nie pamiętam. A, czekamy. Jeszcze dwie sekundy. Ja nawet nie pamiętam, ile ona miała, dwadzieścia kilometrów, czy, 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 czy ile to było dokładnie. W każdym bądź razie, no, nie da się ukryć, że jest to trasa krótka, ale z drugiej strony teraz, jak już długo, długo w pociągi nie jeździłem, doszedłem do wniosku, że mógłbym tą e, trasą pojeździć sobie nawet, nie wiem, cały dzień przejeździć e, tutaj e, w tej z powrotem i zrobić sobie całe zadanie, bo naprawdę jest to przyjemna maszyna. Nie wiem, może za dużo ostatnio grałem w ciężarówki, że, że akurat tutaj mi się podoba e, przejazd e, tym flircikiem, ale nie bierzcie tego za e, powrót jakiejś e, wielkiej fascynacji z mojej strony, ponieważ mocno zawiodłem się na Train Sim World e, dwa i trzy i już nie jestem jakimś wielkim fanem, więc e, też w pewien sposób nagrywam tutaj tę grę, dlatego że wiem, że wiele osób na nią czeka po prostu po moim powrocie. No i chciałem też zobaczyć, jak ja zareaguję, wsiadając do pociągu. No i nie da się ukryć, że wybrałem jedną z fajniejszych tras, jedną z fajniejszych maszynek, więc jakby tutaj moja przyjemność w tym momencie jest ogromna. Ale nie wiem, jak to będzie, gdy odpalę tutaj inne maszyny, ale wiecie, miałem swoje e, jakieś tam ulubione maszynki, e, chociażby T G V, e, czy T G V nie było moją ulubioną maszynką, jedną z ulubionych maszynek, a no nie pamiętam, ale były tam B R sto, no weźcie przypomnijcie, sto pięćdziesiąt pięć e, była świetna, Taurus i tak dalej, i tak dalej, więc miałem tam kilka swoich ulubionych maszyn. No i straciłem wątek. Wyobraźcie sobie, straciłem wątek. W każdym bądź razie widzę, że troszkę jakby ta optymalizacja tutaj się poprawiła, chyba że, tak jak mówię, moje tam czynności w ustawieniu na komputerze spowodowały to, że no, ta optymalizacja tu się lekko poprawiła. Też e, ściągnąłem sobie jakiś program, teraz już e, nie powiem wam, jaka jego była nazwa, coś na L, który miał mi tę grę lekko zoptymalizować. Ja ten program odinstalowałem, e, ale być może on już e, tę optymalizację zrobił, bo w sumie on miał zoptymalizować, ale jako sam program nie działa optymalizująco, tylko on ma wykonać tą e, tę optymalizację, więc być może jest tak, że tutaj coś się poprawiło, przez co no, ta płynność jest o wiele lepsza. Wiadomo, że mam te, w tym momencie trzydzieści klatek, ale pokazywałem Wam, jakie mam ustawienia. Większość jest praktycznie na ultra, chociaż w głównej grafice mam na średnich, to jednak e, większość tych e, ważnych elementów jest na ultra, przez co to też obciąża tutaj e, procesor i tak dalej, i tak dalej. A jednak, e, jednak e, ta płynność jest tutaj e, w miarę zachowana. No teraz mi spadło do dwudziestu pięciu klateczek, chociaż powiem szczerze, powiem szczerze, wielu z Was, którzy mają dobre komputery, będzie się ze mnie śmiało, ale ja mógłbym jeździć nawet w dwudziestu klatkach, jeżeli e, działoby się tak, że po prostu nie byłoby przycinek. Bo pomimo tego, że w symulatorach jest bardzo ważne to, że musi to być płynne i najlepiej jakby było w sześćdziesięciu klatkach, e, ale ja doświadczony już przez T S W dwa i trzy, to powiem szczerze, że ja już bym zszedł do tych dwudziestu i bym i sobie jeździł, żeby tylko nie było ścinek. Ścinki są po prostu masakryczne i tutaj wcześniej psuły naprawdę zabawę. Teraz jakoś tego nie odczuwam, ale wydaje mi się, że ta trasa akurat jest dobrze zrobiona. Zobaczymy na innych trasach, jak to będzie, czy nie będzie tak, że będzie ten cały festiwal lagów i co chwilę, i co chwilę, i co chwilę będzie mi się przy, przycinać, bo tutaj, tutaj aż tak źle nie jest. Jeszcze mam podłączonego O B S a, no teraz mi spadło do dwudziestu pięciu klatek, więc słabo, ale, ale nie odczuwam tego ciągłego szarpania. I to jest, i to jest fajne. Pewnie jakbym tutaj grafikę zmienił e, na przykład na wysokie z tych ultra, to też pewnie sprawiłoby, że e, dorzuciłbym tych parę klatek. Ale w tym momencie e, nie jest źle. Okej, zatrzymam. O, przejechałem trochę. No ale to nic. To nic. Po tak długiej przerwie może mi się zdarzyć.
Jak tutaj kamerką się chodziło. Jeszcze, jeszcze pamiętam. No ale zobaczcie, ogólnie ta maszyna jest tak fajnie wykonana, chociaż e, nie wiem, to jest deszcz. To jest deszcz, ale pamiętam, że też na tych szybach były takie artefakty. Bym musiał sprawdzić, gdyby tego deszczu nie było. E, takie świecące artefakty, które powodowały, że wyglądało to dziwnie. Jeżeli, jeżeli testowaliście teraz ostatnio tutaj właśnie flircika, to dajcie znać w komentarzu, czy dalej te artefakty na szybach, takie światełka, kropeczki się pojawiają, czy to już jest naprawione. Bo ja tutaj nawet nie śledziłem w tym momencie, jak tutaj wygląda kwestia. O, czekajcie, bo możemy sobie jechać szybciej. Możemy sobie jechać sto dziesięć. Dobra. Chociaż e, mamy tylko niecałe dwa kilometry do Rothenburg Platform jeden, ale myślę, że stówką możemy sobie polecieć. Najwyżej rozpędzę się do stówki i zaraz będę się zatrzymywał. Także na razie ogrywam e, pociągi i trasy, które mam. I co jakiś czas odcinek się pojawi z T S W trzy. Też nie wiem, czy będzie, będzie to często, ale na pewno, na pewno osoby, które tutaj siedzą w T S W trzy, będą zadowolone i też mam nadzieję, że będziecie się odzywać tutaj e, swoje jakieś wrażenia po, e, z T S W trzy, które macie, a w których ja w pewien sposób nie uczestniczyłem, nie grając prawie rok, więc e, na pewno macie tutaj e, dużą wiedzę, której ja nie posiadam e, na temat tego wszystkiego nowego, co się wydarzyło w T S W trzy. Bardzo chętnie o tym przeczytam. No i te piętnaście, piętnaście D L C, których nie mam, nie wiem, czy je będę w jakiś sposób zdobywał, kupował, bo powiem szczerze, że w tym momencie nie uważam, że jest to dla mnie ważne. Przynajmniej dwie trasy, dwie trasy mógłbym kupić, bo naprawdę są fajne. Tam jedna niemiecka, czy dwie niemieckie, już teraz nie pamiętam. Musiałbym spojrzeć. W każdym bądź razie, w każdym bądź razie ze dwie trasy mógłbym kupić. Też poprosiłem twórców o klucze do niektórych D L C, ale oni raczej mnie tutaj W tej kwestii nie rozpieszczałem, szczególnie że mój kanał jest mały, więc oni raczej wolą tutaj mm, oferować klucze większym kanałom i w tym po prostu no, youtuberom ze swojego, powiedzmy, kraju. Bo tam już widziałem nieraz, że na samym przynajmniej początku takie małe kanały ogrywały po prostu T S W dwa jeszcze wtedy właśnie z kluczy otrzymanych od twórców, więc byłem bardzo zdziwiony, że ja takiego klucza nie mogłem zdobyć, no ale widocznie tutaj mój kanał jest tak mały, że bez znaczenia dla twórców, chociaż moim zdaniem w jakimś stopniu tutaj swoim kanałem troszeczkę no, zwiększyłem popularność T S W dwa, no i też w jakimś stopniu T S W trzy to już była jak gdyby taka dalsza kontynuacja tego wszystkiego, bo wiadomo, że praktycznie jest to ta sama gra, więc osoby, które tutaj złapały bakcyla u mnie na kanale, też być może sięgnęły po trójkę, jeśli uważały, że po prostu chcą nie tyle co mieć lepszy produkt, a produkt, który dalej będzie rozwijany pod kątem D L C, bo wiadomo, że jeżeli pojawia się T S W trzy, to T S W dwa już nie otrzyma żadnego nowego D L C, więc teraz gdyby pojawiło się T S W cztery, no to wiadomo, że <clears throat> jeżeli chcemy nowe trasy, musimy sobie kupić T S W cztery. Zasadniczo, nawet gdyby pojawił się nowy tytuł, to mm, jakby to powiedzieć, to i tak byłby w cenie D L C, więc tutaj akurat nie są to jakieś kolosalne kwoty. Chociaż wiadomo, że płacić za podstawkę, tu możemy teraz, słuchajcie, przyspieszmy sobie do stu piętnastu. Ok, tak może zostać. Um, wiadomo, że mając na przykład trójkę, teoretycznie powinniśmy podstawkę dostać za darmo, jako po prostu coś, gdzie możemy załadować nasze stare D L C i ewentualnie kupować nowe, no ale polityka firmy jest jaka jest, każdy wie. Tutaj temat rzeka to już ewe-, na ewentualne live'ixy, żebyśmy sobie trochę ponarzekali. W każdym bądź razie, no, T S W trzy tak działa jak działa, no i y, albo się trzeba z tym pogodzić, albo z tym się nie pogodzić. Ja się w pewnym momencie już y, z tym nie zgadzałem. W ogóle gra mi się znudziła i nie powiem, że w tym momencie grając tutaj mm, flircikiem już jest, złapałem na nowo bakcyla i nie wiadomo ile ja tutaj e, po prostu będę robił przejazdów.
W każdym bądź razie no jest, jest przyjemność. Powiem Wam szczerze, że mam teraz dwadzieścia trzy, dwadzieścia dwie <laughs> klatki, ale zobaczcie, ta płynność w miarę jest zachowana. Gdzieś tam ścina, ale wydaje mi się, że nie jest, nie jest to aż tak męczące. Możemy spróbować trochę zmienić grafikę, ustawienia w grafice zaawansowane i gdzieś tutaj sobie weźmiemy na bardzo wysokie, wysokie, wysokie. Myślę, że aż tak bardzo nam to grafiki nie zepsuje, a być może dorzuci nam jakąś klateczkę lub dwie. No, dwie dorzuciło. <laughs> Więc e, powiem szczerze, że zauważyłem, że czasami jest tak, znaczy czasami, głównie jest tak, że w ustawieniach grafiki możemy uzyskać, o teraz mam trzydzieści, możemy uzyskać troszeczkę więcej klatek, ale ta optymalizacja, czy, czy ten urok tutaj tego mm, silnika Unreala piątki, tutaj rozmawiałem ostatnio z Markiem, mówi mi, że ten silnik coś takiego ma, że może mogą właśnie te gry się ścinać. W każdym bądź razie, mm, w każdym bądź razie zapomniałem, co chciałem powiedzieć. Zatrzymam się. Mhm. Aha, już wiem, co chciałem powiedzieć. Dobra, już sobie przypomniałem. Chodziło mi o to, czy ja jeszcze trochę się zmieszczę? <laughs> Nie, będę musiał się cofnąć. Będziemy musieli e, wykonać procedurę cofania. W każdym bądź razie, wracając do wątku, to chodziło mi o to, że jeśli nawet na najniższych sobie ustawimy e, ustawienia grafiki, to i tak te przycinki będą, co jest bardzo, bardzo dziwne, ale tak właśnie jest. Czyli to nie zależy od tego, czy mamy super mocną kartę graficzną. E, płynność już może zależeć od naszego sprzętu. Natomiast te pewne takie systemowe przycinki jakiegoś ładowania się nie mają znaczenia, czy masz super kartę, czy, czy jakąś słabszą. Bo ja tutaj mia- miałem najniższe ustawienia, wszystko wyglądało jak, jak gierka z dwa tysiące, z dwutysięcznego roku i tak się przycinała. I tak się przycinała. To po prostu e, powiedziałbym, że wyglądało to komicznie. Czekajcie, a jak tutaj my mamy...
Eee, jeszcze ile mamy do przejechania? Bo mi się właśnie przypomniało, że zaraz mam stomatologa. Czy uda mi się dojechać? dziesięć minut. Myślę, że powinienem ee, zdążyć. Dobra. Nawet pamiętałem, jak tu się sprawdza ten e, rozkład jazdy. No i fajnie. Dobra. Lecimy. Z lekkim opóźnieniem, ale lecimy. O nie, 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 stój! Stój! Teraz mamy czerwone. Czekaj. Kontaktuj się. Odrzucono. Twój pociąg zjechał ze ścieżki. Czyli po prostu jednak e, mo, e, mój to, że nie wyhamowałem na stacji, spowodowało, że e, no już dalej sobie nie pojadę. Więc e, mogę, mogę ruszyć, ale po prostu gra już nas tutaj ukarze tym, że się zakończy. No ale zróbmy to. Połączenie nieudane, minięto sygnał stop. No i nie udało się dojechać, a już byłem tak blisko, było tak fajnie. No ale cóż, e, myślę, że i tak e, tutaj na ten pierwszy odcinek po tak długim czasie nie było źle. E, mam nadzieję, że Wam się podobał. E, pamiętajcie o łapeczkach, ewentualnie subskrypcji. Mówię ewentualnie, bo nie chcę tam nalegać, nie, żebyście tam subskrybowali i tak tego małego kanału, ale wiecie, jak zasubskrybujecie, będzie mi bardzo miło, będę się cieszył i cały dzień będę chodził w skowronkach. Okej, koniec tych żartów, trzymajcie się ciepło i do następnego. Cześć!